Jako prawdziwy, dojrzały, trzydziestoletni mężczyzna każdą wolną chwilę wykorzystywałem na beznamiętne przeglądanie internetu. Jednocześnie trafiałem na filmy w takim stylu. Super retro konsole, najlepsza konsola dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i sobie myślę, okej, ziomeczki mają rację, ale są w ogromnym błędzie. Jednocześnie. Chodźcie. Zastanówmy się nad jedną rzeczą. Jeśli chcielibyśmy sobie posłuchać płyty winylowej, to co będzie lepsze? Uruchomienie nagrania na YouTubie, czy znalezienie kogoś z gramofonem, z prawdziwą taką płytą, odwiedzenie tej osoby i posłuchanie tego na żywo? No sprawa wydaje się być oczywista. Moim zdaniem lepiej doświadczyć tej prawdy, prawdziwego vibe'u, brzmienia, dźwięku. No i podobnie jest z konsolami, ale nie każdy tak uważa, świat nie jest czarno-biały, ma wiele odcieni, dlatego zamówmy sobie jedną taką retro konsolkę, żeby poszerzyć swoje horyzonty. Okej, i mamy to. No wygląda tak. Spasowanie elementów, no... Mm,
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
no dobra, możemy sobie pograć, patrzcie, no Mario skacze i wszystko teoretycznie się zgadza, mamy też kontrę. Generalnie mamy bardzo dużo gier i tanki, ulubione moje tanki z dzieciństwa. Tylko że nie no, to nie ma sensu. Owszem, ta gra tutaj działa, nie jedna, nawet czterysta, ale czuję się, jakbym jadł chińską zupkę. Niby smaczna, tania i szeroko dostępna, ale do tej ulubionej z mojej azjatyckiej knajpy jednak jej daleko. Chodźcie, pokażę wam prawdziwą retro konsolę.
Stepping out of the shadow in my
Pamiętam, jak miałem siedem czy osiem lat i byłem w szpitalu i bo musieli mi zbadać głowę. W ogóle, co ciekawe, dzięki temu mam na medyczne, naukowe potwierdzenie tego, że mam mózg. Tylko że w sumie to mózg mają wszyscy, a rozumiem. No i był tam taki dzieciak. I ten chłopak miał Game Boya. Tego pierwszego, o, czarno-białego. Żebyście mogli sobie wyobrazić, kim on wtedy był na tym oddziale. Gość wygrał życie. Mimo tego, że właściwie był w szpitalu, to właśnie trochę wygrał życie. Taki paradoks. Ale... Ale niewątpliwie ziomek był super gwiazdą naszego oddziału. No całe grono dzieciaków zbiegało się dookoła niego, żeby popatrzeć, jak typek gra na tym współczesnym cudzie techniki. O, ogóreczki też się przydadzą. No i w tym oczywiście byłem ja, a jak komuś pozwolił zagrać, to w ogóle no radość nie z tej ziemi. Ale później, kilka lat później, dostałem to. Game Boy Color. Nowoczesny, ultra cudowny sprzęt. Zobaczmy, czy on jeszcze działa. I to jest prawdziwy retro.
I mam tutaj całkiem pokaźny zestaw gier w ogóle swoją drogą, w tym kultowe Pokemony, nawet, nawet Smurfy i jeszcze jakieś takie inne dziwne rzeczy. No łezka się wokół kręci, młodość już nie wróci. Ale za to Game Boy cały czas jest ze mną, więc czas go sobie przetestować. Swoją drogą, jak chociaż trochę podoba wam się to, co robię, to zostawcie łapkę w górę. Dla was to jest trzy sekundy, a dla YouTube'a to info, że nie jestem patusem. Technologicznie mówiąc, oto nasz Game Boy. Moje mistrzostwo gamingu. Miał trzydzieści dwa kilobajty ramu. Posiadał ekran o zabójczej rozdzielczości sto sześćdziesiąt na sto czterdzieści cztery piksele. I tutaj w kolorze. To cudo obsługiwało trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt osiem kolorów, z czego jednocześnie mogły być wyświetlane pięćdziesiąt sześć. Miał też mini jacka na słuchawki i jakieś inne porty i miał nawet I R D. Zasilany był dwoma paluszkami, które wystarczały na trzydzieści godzin grania. Tak, trzydzieści godzin. Kartridże miały pojemność osiem megabajtów, a teraz dla porównania taka micro S D karta może mieć dwa tera. Tak się prezentuje chińskie badziewo oraz japoński cud techniki. Zatem odpalmy jakąś grę.
No more sunny days, no more sunny days. I got a heart that won't behave. I got a mind gonna
Nieźle, nie? Takie przejście z TikToka. Patrzcie, znalazłem ziomalską ławeczkę. No i muszę się przyznać do błędu. Bo tworząc ten film zrozumiałem sens i popularność tych konsolek i tych lepszych. No bo jeśli chciałbym sobie pograć w Mario tak po prostu na szybkości, no to łatwiej jest sobie kupić to, niż ogarniać Pegasusa. Jednak jednocześnie, czy grając na tym czuję jakąkolwiek satysfakcję, retro vibe i ton nostalgii? Absolutnie nie. Czuję tandetny plastik, który pewnie za dwie godziny będzie miał dla mnie zerowe znaczenie, zerową wartość. Za to jeśli chodzi o tą konsolę, no to tak jak mówiłem, to jest prawda, to jest coś pięknego, ale trudno się na tym gra. Nie ma podświetlanego ekranu, trzeba mieć dobre warunki. Ja nie wiem, jak jako dzieciak mogłem spędzać na tym milion, naprawdę miliony godzin. A no ale jak widać, dało się. Tylko czy dzisiaj jest to łatwe? No nie, albo ja się rozleniwiłem. Dlatego rozumiem ludzi, którzy kupują te konsole zamiast prawdziwych. No, ona gwarantuje nam w niskiej cenie, w bardzo szybkim czasie całą gamę doznań. Znaczy się całą gamę gier, w które możemy sobie bardzo szybko i łatwo pograć. Gier retro. Bo jeśli chodzi o doznania prawdy, no to nie.
By the way, dziękuję bardzo za tak pozytywny odzew pod ostatnim filmem. Zachęcam Cię do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. Do okrągłej pięćsetki już nam naprawdę niedużo brakuje. Jest to bardzo miłe. Postaram się kontynuować tę drogę w jak najlepszy możliwy sposób, taki jaki dam radę. A jeśli chodzi o dzisiejszy film, zostawię Cię z jednym pytaniem. Zastanów się, czy naprawdę będziesz grać setki godzin na takiej konsoli. Czy może lepiej poczuć prawdę w mniej dogodnych warunkach, ale mieć przedmiot, który jest kultowy, którego cena będzie bardziej wzrastać, bo to jest nic nie warte. Ale na to pytanie musi sobie odpowiedzieć każdy sam. Także dzięki, trzymajcie się w zdrowiu i pokoju i do zobaczenia w następnym odcinku, bo też taki będzie następny. W sensie nie taki, ale że będzie. Cześć. A.
I'm wasting your time. I'm wasting your time. I'm wasting your time. I'm wasting your time. I'm only.